Na stronie internetowej naszego kościoła, czy też miesięcznika Idź Pod Prąd, toczą się często ciekawe polemiki dotyczące nieutracalności zbawienia. Niedawno pewien internauta podał tekst z listu do Hebrajczyków, to jest list do Hebrajczyków, 12 rozdział, werset 14. Dążcie do pokoju ze wszystkimi i do uświęcenia, bez którego nikt nie ujrzy Pana. Internauta ten stwierdził, że warunkiem koniecznym ujrzenia Jezusa, a w domyśle zbawienia, jest to właśnie dążenie do uświęcenia. Nie sprecyzował jednak, co ma oznaczać to dążenie do uświęcenia. Przypomnę więc najbardziej popularną definicję. Uświęcenie to jest oddzielenie od wszystkiego, co pospolite i poświęcenie się Bogu i Jego sprawom. Dążenie do takiego stanu, do uświęcenia, to więc przechodzenie na kolejne, coraz wyższe stopnie duchowego rozwoju, umartwianie swojego ja i pozwalanie, by Chrystus zajmował stale należne miejsce w naszym życiu. Pojawia się jednak pytanie, czy wystarczy tylko wejść na tę drogę do uświęcenia, czy też trzeba coś na niej osiągnąć? Zwolennicy tymczasowego zbawienia chrześcijanina powiedzą zapewne, że trzeba wejść na tę drogę i na niej trwać, nie przestać, nie przestawać dążyć do uświęcenia. Interpretacja ta nie pasuje jednak do wyjściowego tekstu. Pana zobaczą tylko ci, którzy osiągnęli uświęcenie. Cytując, dążcie do pokoju ze wszystkimi i do uświęcenia, bez którego nikt nie ujrzy Pana. Którego w tym zdaniu odnosi się do uświęcenia, a nie do dążenia. Dążcie do pokoju ze wszystkimi i do uświęcenia, bez którego nikt nie ujrzy Pana. Nie wystarczy więc jedynie dążyć do uświęcenia, ale konieczne jest osiągnięcie tego uświęcenia. Tu zaczynają się poważne schody z tą interpretacją. Czyżby na zbawienie mogli liczyć tylko ci, którzy za życia osiągną zupełną świętość w myśli, w mowie i w uczynkach? Takie warunki zbawienia nie każdy odważy się postawić. Tak więc, choć zwolennicy teorii o utracalności życia wiecznego przez chrześcijan posługują się w swych wywodach powyższych tekstem, nie są konsekwentni w zastosowaniu wniosków wypływających z jego interpretacji. Jak jednak prawdziwie rozumieć to zalecenie Pisma, by dążyć do uświęcenia, bez którego nikt nie ujrzy Pana? Logicznie rzecz biorąc, są dwie możliwości odczytania tego nakazu. Pierwsza: dojście do uświęcenia w oczach Boga za pomocą dążenia do Niego gwarantuje zbawienie.
Druga interpretacja. Uświęcenie w oczach Boga uzyskuje się na innej drodze i ono gwarantuje zbawienie, a następnie dąży się do praktyki zgodnej z nową duchową tożsamością. Inaczej mówiąc, to uświęcenie duchowo uzyskuje się inaczej niż przez własne wysiłki, a następnie człowiek próbuje praktyką wprowadzić swą nową tożsamość do praktyki swojego życia. Ujmując to jeszcze prościej, czy ujrzenie Pana jest skutkiem uświęcenia, czy jedynie dążenia do Niego? Przyjęcie pierwszej wersji prowadzi nas na manowce osiągnięcia moralnej doskonałości jako warunku koniecznego do zbawienia. Nikt poważny spośród chrześcijan nie stawia takiego warunku. Drugie wytłumaczenie, mówiące, że owszem, do oglądania Jezusa i wiecznej wspólnoty z Nim potrzebne jest uświęcenie lub oczyszczenie nas ze wszystkiego, co budzi gniew, pozostaje w pełnej harmonii z resztą Pisma. I tu przykład, pierwszy list do Koryntian, 6 rozdział, wersety od 9 do 11. Albo czy nie wiecie, że niesprawiedliwi Królestwa Bożego nie odziedziczą? Nie łudźcie się. Ani wszetecznicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani rozpustnicy, ani mężołożnicy, ani złodzieje, ani chciwcy, ani pijacy, ani oszczercy, ani zdziercy Królestwa Bożego nie odziedziczą. A takimi niektórzy z was byli, aleście obmyci, uświęceni i usprawiedliwieni w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i w duchu Boga naszego. List do Hebrajczyków 13:12. Dlatego i Jezus, aby uświęcić lud własną krwią, cierpiał poza bramą. Bóg wiele razy nazywa nas, ciągle grzeszące swoje dzieci, świętymi. Nas nazywa świętymi. List do Hebrajczyków 3:1. Przeto bracia święci, współuczestnicy powołania niebieskiego, zważcie na Jezusa, posłańca i arcykapłana naszego wyznania. List do Kolosan 3:12. Przeto przyobleczcie się jako wybrańcy Boży, święci i umiłowani w serdeczne współczucie, dobroć, pokorę, łagodność, cierpliwość. Składając całe swoje zaufanie w Jezusie i Jego dziele na krzyżu, zostajemy obmyci Jego krwią ze wszystkiego, co sprzeciwia się Bożej świętości.
W oczach Boga jesteśmy już na zawsze czyści, czyli uświęceni. Nie dlatego, że zaczynamy wieść doskonałe moralne życie, nie dlatego, że staramy się poprawić i być coraz lepsi, czyli dążyć do świętości, czy dążyć do uświęcenia, a jedynie dlatego, że stale Bóg patrzy na nas przez pryzmat krwi swego Syna. Wdzięczność za tak wielką, niczym niezasłużoną przychylność Boga do nas, czyli za Jego łaskę, rodzi w nas pragnienie upadabniania się do świętego Boga. I o tym mówi apostoł Piotr w pierwszym rozdziale swego pierwszego listu, werset 16. Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Bóg jednocześnie nazywa nas świętymi i jednocześnie wzywa do bycia świętymi. Nie ma w tym sprzeczności. Świętość to z jednej strony nasza pozycja przed Bogiem, jaką mamy wyłącznie dzięki Jezusowi. Ale świętość to z drugiej strony jakość naszego doczesnego życia, codzienność, w której ustawicznie mamy naśladować Jezusa. Podsumowując, dążcie do pokoju ze wszystkimi i do uświęcenia, bez którego nikt nie ujrzy Pana, należy rozumieć jako stwierdzenie dwóch rzeczy jednocześnie. Bez uświęcenia, które staje się naszym udziałem w chwili nawrócenia, kiedy zostajemy obmyci ze wszelkiego brudu, wszystkiego, co nas oddziela od Boga, przez krew Jezusa, zostajemy już raz na zawsze uświęceni. Dzięki temu właśnie możemy ujrzeć Pana. To jest nasza gwarancja, że kiedy umrzemy lub gdy Jezus przyjdzie wcześniej po nas na ziemię, ujrzymy Go jako Jego święci. To jest jedna myśl, a druga, jako już uświęceni, mamy rzeczywiście dążyć do tego, by ujawniało się to na co dzień w naszym życiu. Ten proces będzie trwał aż do końca, do naszego spotkania z Bogiem. Na ziemi nie uzyskamy pełnej doskonałości. Nie uwolnimy się od wszelkiego kontaktu ze złem czy od możliwości grzeszenia. Dlatego jesteśmy wzywani do tego, by ten proces tu na ziemi stale kontynuować, by walczyć o świętość, która jest już naszą nową naturą. Ale ta walka, motywacja do niej jest skutkiem naszego zbawienia, a nie warunkiem koniecznym do jego przyszłego uzyskania.